Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Chcę Was dzisiaj zaprosić na spacer po centrum ekonomicznym. Centrum, w którym jest wiele firm, a w środku wygląda naprawdę niesamowicie. Chcę Was zaprosić na ten dzisiejszy spacer. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Witajcie ponownie, drodzy widzowie. Zobaczcie, jesteśmy teraz przy tym kompleksie budynków ekonomicznych, budynków, w których są firmy. I zobaczycie środek. Jest naprawdę wspaniały. Miejsce jak naprawdę z miast zachodu, z Niemczech czy z Holandii. A to jest w Polsce. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Wchodzimy, drodzy widzowie, tutaj na teren. Ten dzisiejszy spacer po prostu chciałem Wam pokazać, jak tu pięknie wygląda. Tu jest wiele firm. To jest tutaj kompleks biur. Naprawdę wspaniałe miejsce. Są tam miejsca dla ładowania rowerów, naprawy rowerów, grania w ping-ponga i w inne rzeczy. Zapraszam Was serdecznie, drodzy widzowie. Jest to naprawdę wspaniałe miejsce. Zrobione tak jakby miasto w mieście. Zobaczcie, weszliśmy, a jest cisza. Zobaczcie. Dbamy o środowisko. Naprawdę weszliśmy kawałek od ulicy, a jest cisza. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę wspaniale. Zobaczcie. Piękne, nowoczesne budynki. Centrum biznesowe w Poznaniu. Zobaczcie, ile tutaj fajnych rzeczy. Ławki. Tutaj można sobie posiedzieć, pograć w ping-ponga. Zobaczcie, ludzie fajnie grają. Piękne miejsce. Dużo miejsc parkingowych. Tutaj restauracja, która teraz jest już zamknięta, bo oczywiście jest wieczór. Ale zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Idziemy dalej. Tu jest kasa, gdzie płaci się za miejsca parkingowe.
Idziemy dalej. Naprawdę wspaniałe miejsce. Chciałem wam to pokazać, bo to jest niby centrum, nie, może nie centrum, ale bok Poznania, a jest taki naprawdę wspaniała cisza. Pozdrawiam was, drodzy widzowie, Piciu. Pozdrawiam was, kocham was, dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję tym wszystkim 97 subskrybentom i wspaniałym kobietom, mężczyznom, którzy są ze mną. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam na dalszy ciąg spaceru. Zobaczcie, idziemy dalej. Te budynki są naprawdę nowoczesne, takie jak jakichś amerykańskich filmów. To mi się właśnie bardzo podoba. Wiem, że to może nic nadzwyczajnego, ale jest to niespotykane w Poznaniu, w takim zapyziałym mieście. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Miejsca do sobie posiedzenia. Tam za chwileczkę zobaczycie, będą miejsca dla rowerów. Tu piękne, nowoczesne budynki. Miejsce nawet na śmieci. Nawet do grania w koszykówkę miejsce. Piękne, nowoczesne budynki. Idziemy dalej. Staram się iść wolno, aby nie trzęsło. Zaraz dojdziemy do takiego miejsca, w którym jest za szybą pokazany zamek w Malborku i chciałbym wam to pokazać. Do zobaczenia, drodzy widzowie. Jeszcze zanim zamek w Malborku, zobaczmy miejsce na rowery. Puste. Chyba nikt nie korzysta. Nie jesteśmy w Japonii, ale zobaczcie. Wspaniały parking dla rowerów. Jest jeden rower. Wspaniały. Brawo, rowerze, brawo. Powoli, drodzy widzowie, wychodzimy z tego centrum. Zobaczcie, tutaj jest piękne miejsce. Miejsce dla naprawy rowerów, napompowania rowerów. Business Garden.
Serwis rowerowy. Wspaniałe też jest to, że mamy tutaj śmieci oraz stół ping-pongowy oraz miejsce do grania w koszykówkę. Pięknie to wygląda. Zobaczymy, co tam pisze. Idziemy teraz, drodzy widzowie, dalej. Tutaj zaraz będzie naprawdę, jeżeli uda nam się nagrać, to piękny obraz zamku w Malborku. Chciałbym Wam kiedyś pokazać zamek w Malborku. Kolejny stół do ping-ponga i do grania w koszykówkę. Zamek w Malborku. Miejsce naprawdę wspaniałe. A tutaj mamy takie fajne miejsce, by go pokazać. Nie wiem, drodzy widzowie, czy to zobaczycie, ale to jest właśnie ten zamek w Malborku. Naprawdę wspaniale to wygląda. Nie udało się. Tutaj widać, tam nie widać. Dziękuję. Wydawało mi się, że uda się pokazać, ale chyba nie tak całkiem jak chciałem. Wychodzimy teraz z tego centrum biznesowego, ekonomicznego. Piękny motylek lata. Słońce świeci, a tu nowe bloki, które są budowane. Dziękuję Wam, drodzy widzowie, za ten spacer. Mam nadzieję, że spodoba się Wam. Pozdrawiam Was serdecznie, Piciu. Pa, pa.